Siemandero, z samego rana jest niedziela, szósta dwadzieścia osiem. Dopijam kawusię i ciśniemy nad morze. Także widzimy się w wodzie albo w samochodzie. Hello, hello. Witajcie, witajcie nad morza, nad morza. Wieje troszkę, ale idziemy szukać bursztynów i fantów. Do zobaczenia przy wodzie. Taka sytuacja nad morzem. Hej ho, hej ho. Ale będzie wiało. Jak ta lala, panie. Widziałem z dwóch metrów, że to jest dwa grosze. A ciepło ci jest, panie, tutaj?
Tak, słońce zaraz wyjdzie.
Łba nie urywa? Lecim, lecim. Już mamy dwie monety, Zbigniew trafił. I ja mam podkładkę do papy. Okrągłą. Jest jeden grosik chyba. Albo dwa. Tutaj ludzie leżeli w ogóle na plaży sobie. Wcale nie wieje. A my mamy odwilż z nosa. Jest kolejny grosik. Na szczęście. Ale piździ nieziemsko. Kawałek aluminiowego. Nie, to jest przełączka jakaś. Coś w tym stylu. Idziemy dalej. Patrz. Jeden grosik na wierzchu. Albo dwa. Ale to jest to nowożytniejsze, ty.
Trzeba wykrywki ustawić na wyższy nominał.
Dwa grosze. Musimy przestawić na piątki i dwójki. Idziemy na ten cypel, żeby nas tam przewiało, nie? Jak coś. Ja znalazłem pół uncji samorodku aluminium. A melinium się nie pomaluje, nie? Takie coś. Sygnał był fajny. A tam dalej na tym cyplu Odyn znalazł fajne sreberko. W lato. Fajny, fajną obrączkę. Różaniec. Idziemy tam zobaczyć. Jest monetka. Nie, jest podkładka. Taka o. Z dziurką bez dziurki. Myk. Do kieszeni. Duży Zbigniew przed chwilą znalazł dziesięć złotych z P R L. A mi dwa ziko wpadli.
Ja za wysoki nominał ustawiłem.
Za wysoki nominał. Skręć do dwóch złotych. Idziemy tam, nie? Ty możesz w tych butach chodzić po wodzie?
A,
Czy możesz w tych butach po wodzie chodzić?
tak, łydek.
Wodoodporne są, dobra. Ja chcę tam na koniec cypla iść.
Mam kolejny samorodek amelinium. W takim o kształcie. I tu jest duży Zbigniew. Co ma? Co było? Nie znaję. Takie widoki. Ogólnie jest grząsko. Chodzenie po bagnach wciąga. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Amelinium. No i git. To samorodki są. Do skupu. Ty odcina nas! Morze nas odcina. O kuźwa. I co?
Czekaj, ten strumyk przejdzie.
Mojżesz? Mojżesz w tych butach chodzić? O kuźwa, zimna woda. Wyspa zaczyna znikać. Dasz sobie radę? <laughs> Śpiewa sobie jeszcze piosenkę. Wykrywacz jest za ciężki. Śledź. A śledź to jest najlepsza potrawa detektywów. Detektywi lubią śledzie. Myk do kieszeni. Jest obiekt niezidentyfikowany. Znaleziony detektorem metali przez pana Zbigniewa. Nie wiem, co to jest. To do ekspertyzy. Nie schowałem, ale wziąłem do siebie. Sygnał sześćdziesiąt pięć. Jest jakiś auto. Jest jakiś bum bum. Zostawimy go tutaj, niech się umyje. Wojskowy. Tutaj wiesz, co było? Tu była ta operacja Pustynna Burza chyba, bo zobacz, amerykański wojskowy. Mogło być?
Może być, ale poszukaj dołu jeszcze.
No zaraz obczaję. Chyba że na minę najechał. Operacja Pustynna Burza była. Na tym tutaj. Wow. Kawałek za tym autem. Takie coś wyskoczyło, nie wiem co, czego to jest. Jakiejś stali nierdzewnej. Pod tytułem nie wiem, co to jest. Ma sygnał wysoki. Jakaś moneta. Fischer, nie popisuj się. pięć groszy. On wysyła sygnał S O S chyba. Co mu jest? Masz przecież. Jesteś nakarmiony. Wszystkie kreski się świecą. Ciśniemy dalej. Jest odnaleziony kolejny pieniążek.
Też jedyneczka. Jeden grosz polski. Aluminium? No widzisz, brawo ty. Teraz był na wierzchu chyba guzik to jest. Jak się nie mylę. Taki guzik. Taki guziczek. Kolejny pieniążek wyskoczył. O, jakiś większejszy nominał. Wow, pięćdziesiąt groszy. Na bogatości. Taka sytuacja. Za chwilę idziemy się gdzieś zamelinować, żeby zjeść i wypić herbatkę. Tu znalazłem zwłoki jelenia albo coś w tym stylu. Nie będę pokazywał. Zrobię to tak. Po śniadanku dziesięć groszówek wyskoczyło. Do następnego. Wpadł jeden grosik. Jakiś taki. O! Jedzie, jedzie z tematem woda. Nie wiem. Mały guzik chyba, co? Czy co to jest? Z tyłu też ma jakieś łóżko? Guziczek. Tym razem dziesiątka wpadła. dziesięć groszóweczek. Przed chwilą było jeszcze dziesięć groszy. A tu mamy pięćdziesiąt. Znowu na bogatości. Do następnego. Kilka groszy temu tego wpadło. Złotóweczka. To jest sto groszy. Będzie dziewiętnaście. Jedziemy z tym bansem. Zaczynamy od samorodków z częściami jakimiś w kolorze złota. To jest ciekawe, nie? Że się stopiło. Dobra.
Ciepło było, to się stopiło, nie?
Teraz <laughs> od słońca. To chyba nie Polmos. No tutaj duży Zbigniew ma dziewięć złotych trzydzieści trzy grosze, czyli dziewiętnaście, bo jeszcze dychu tu jest. Dzisiaj jest królem zamków <laughs> i królem samorodków. Sporo ich przytulił. Samorodki Amelinium.
No i co? Krem do golenia chyba jakiś.
Nie wiem. Ja gol, ale nie wiem.
Imbusa jeszcze ma. Ja jestem się królem śledzi. Śledzi nakosiłem znowu. Łyżka taka, łyżki takiej nie potrzebujesz?
Nie.
Zobacz. Działa nawet.
Do miasta będzie świecić w nocy.
No, na nocki. Ja mam w monetach ponad piątkę z jakimiś drobnymi. Mam kilka samorodków. Polmos bardzo ładny. Ładny sygnał dawał. Tu jest kapsel taki, o, zobacz. Szkoda, że nie jest kompletny, kurde, akurat. Takiego potrzebowałem. Jest łamany. Szkoda. No ale może sobie znajdę jeszcze jakiegoś całego. No i co? To na wierzchu leżało. Smycz chyba od psa, co? Komfort napisane. Może być, nie? Że w czasie sztormu psa porwało.
Coś zostało.
<laughs> Smycz został na plaży. To wiało mocno, nie? Co tu jeszcze mam? A, jakieś duperelki. A chyba wkręty jeszcze jakieś miałem.
No to co? Widelec, łyżka.
To jest sztuc.
Sztuć to jest, co?
Tak, sztuc. No i to tyle. A i tego Hummera przytuliłem zielonego. Nie było więcej części. Jak mówił, Zbigniew mówił, że on musiał na minę najechać. <laughs> Jemu nie po...
Nad jezioro, tam był ten klemy od niego? Może być.
Tak no, klemy byli od akumulatora. To na tyle. Co, już nad morze nie śmigamy, nie? Nie.
Nie, do wody, do jeziora.
Do jeziora. No, słodka woda jest lepsza. Pozdrawiamy. Na razie.